Yo, siemano, z tej strony Ognik 555 i to jest odcinek ósma część już oceniania postaci Total Defense i teraz zmieniam zasady, że w każdym odcinku będą po trzy postacie. I dzisiaj ocenimy sobie Large Laser Cameramana, Spear Speakermana oraz Upgraded Titan Cameramana. Large Laser Cameraman i Spear Speakerman dlatego, żeby uczcić ich pamięć, dlatego, że umarli w ostatnim odcinku Skibidi Toilet, ale no. Więc przejdźmy najpierw do Large Laser Cameramana. No, to jest bardzo dobra postać, naprawdę. Jeśli chcecie zdobyć jakiegoś mityka, to polecam to na drugim miejscu właśnie ze summonu, to na drugim miejscu właśnie polecam jego. Bo to jest też bardzo dobra postać, damage jest solidny i to jest po prostu ten. No, to jest po prostu bardzo dobra postać, więc moja ocena to jest ostateczna, to jest 8 na 10. I jakby coś teraz zmieniam zasady, nie będę wyzywał, czy tam mówił Sigma, czy tam ok. Bo już dostałem komentarz, że próbuję być jak Beskid, ale no dobra, zmieniam zasady, po prostu co sądzę o tej postaci, no statystyki, po prostu moja ocena, ale dobra. Kolejny jest Spear Speakerman, jego statystyki nie są złe, DPS 2050, zasięg 25, no jak na legendę, to bardzo spoko postać, też dla takich wczesnych graczy polecam, więc moja ocena to jest 6,5 na 10. Ale dobra, teraz przechodzimy do Upgraded Titan Cameramana. No to już 49 tysięcy DPS-a, cooldown 0.2, range 60. No to jeszcze do tego mityk, właśnie to jest najlepszy mityk, którego możecie zdobyć łatwo z summonów, więc go polecam zdobyć. Naprawdę. I moja ocena to jest 9,5 na 10. Naprawdę. To jest bardzo solidna postać, więc chcę powiedzieć tyle, że do zobaczenia w kolejnych filmach. No i cześć.